Teraz tak, dźwięk urządzenia. Halo, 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 siemanko. Oj, ale mam widzę na tym monitorze. Ej. Crazy type shit. Discord.
Tommy, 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 posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty. Ta, rozumiem. Pogadamy o tym rano, okej? Pogadamy jutro, okej? No, dobranoc.
Hej.
Mutnę się na sekundę.
Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
Czemu jeszcze nie śpisz? Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Szkrabie, nie teraz, nie mam do tego głowy.
Proszę.
Co to?
Prezent urodzinowy? No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Szkrabie, to jest... Jest super, ale...
Co?
O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. O, ha, ha, ha.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
Oj.
Tak, chciałbyś.
Chciałbyś. Mogę pojąć, więc. Wstawaj, zesraj się.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Siemankok. O, nie pokazuję się ziomek na live, ale jest wiadomość.
Wujku? Halo?
Ale jest, to się liczy. Siemankok. Oj, ale sens jest taki nijaki.
O co chodzi?
No ta. O, pokazał się nareszcie.
Nie ma sygnału.
Nie ma, nie ma. Ale fajnie przechodzi się gierkę drugi raz. Idź.
Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
Co napisałem? Drogi tato, no tak. <laughs> No więc tak, nigdy cię nie ma, nie znosisz muzyki, którą kocham, właściwie to graliśmy ulubionymi filmami. Ale tak czy siak udaje ci się jakimś cudem zostać co roku najlepszym tatą na świecie. A jak ci się to udaje, wszystkiego najlepszego, tatku. Pasnarach. Coś tu jeszcze było? A się wzruszyłem. Real? Siemanko. Ale ogólnie to ja gram na trudnym. Szczerze to gierka na łatwym.
Tato?
To może już trochę lipa. Nie powiem, że nie. Czekaj, ustawienie pokaż po pierwsze. Opcja. Gra. No już nagrałem na wysokim. Wskazówki. Wszystko chcę mieć włączone. Czekaj, sterowanie. No to mam grać na brutalnym? Nie ma opcji, ja to przyjdę na łatwym. Chłopak. No jeszcze to ostatnio, wiesz kiedy ja to grałem? W zimę ja to przyniosłem. Nie, przed zimą. W tamtym roku jeszcze. No raz. Jak limit 30? Aha. Ja, no dobra, nie będzie. Chcę. Niech ci będzie. PS4 mi się gotuje, ty jeszcze coś gadasz do mnie. Na przetrwaniu, na przetrwaniu. Jeszcze Horizona jeszcze będę odpalał, muszę pobrać jeszcze.
O co chodzi?
O ten tramwaj co nie chodzi. W deszczu. Czekaj, płytę chowam. Ale lusterko. Ulala. Ło, jakie ciepłe pudełko. Z spodu. Dobra, czyli wiem, że nie trzymać. Jak na... A, że ty przy na łatwości. No nie wiem. Bo ty jesteś, ty możesz, ja nie mogę.
Tato?
Ty możesz, ja nie mogę akurat. Jeszcze potrzebuję jednej wiadomości i 5 to będzie 6, 7. Let me think, 6, 7. Tak. Z naszej sekcji nieskażonych roślin, żywności stworzącej są skały, policja, kobiety, mężczyzn. Łebie! Głowka miłości. Ale kaczka fajna.
Tatusiu?
Goląb. Śmiernie goląbilo.
Siemanko.
Jesteś tu?
Mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze względu na zaistniałą sytuację władze...
Ale syf, ale burdel. No, poszedł, poszedł. Zobacz, jak bomba pierdolnie.
Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Bomba w bojlerze!
Co to było?
Bomba w bojlerze, ty.
Tato!
Tata?
Tato!
Tata? Jeszcze oglądałem serial, ale to poglądałem z 3 odcinki.
Co się dzieje?
Ktoś się petardami bawił. Chyba na ustawkę jadą, że idzie policja. No gitara. Ktoś się petardami bawił.
To jego telefon.
Swoim papuga. Mówi, że musi się udać.
8 nieodebranych połączeń? Gdzie jesteś do cholery? Oddzwoń. Zaraz będę.
Elena spływać dana i bo. Ale. Wraz dzisiaj później będziemy się tata.
Gdzie on jest?
Siemanko. Siemanko. Siemanko.
Gdzie byłeś?
Sara! Nic ci nie jest?
Ta?
Elo, elo.
Wchodził tu ktoś?
Ro?
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi!
Nie.
Nie ruszaj się stamtąd.
Podejdę, podejdę, podejdę!
Tato, przerażasz mnie.
Żebyś wiedział, podejdę.
Co się dzieje?
To Kularowie. Coś jest z nimi nie tak. Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Kurna wory.
Jezu.
Dobra, idę sobie.
Jimmy!
Tato!
Skarbie.
Mogę to skipnąć, nie mogę.
Chodź tu, chodź tu. Jimmy!
W porządku.
Jimmy, nie podchodź!
What back?
Jimmy, ostrzegam cię!
200?
Nie rób tego!
Shiton! Mr. Savage, Mr.
Idź, idź!
Savage. <laughs> Żebyś tak to jest słuchać.
Zabiłeś go.
Sara,
Rozmawiałam z nim rano.
Fatbax?
posłuchaj mnie.
200?
Tutaj dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Tomek przyjechał.
Gdzieś się podziewał? Masz pojęcie, co tam się dzieje? Zdążyłem zauważyć. Cholera. Cały jesteś we krwi. To nie moja. Jedźmy stąd. Mówią, że połowa ludzi w mieście poświrowała. Czy możemy już jechać? Zarazili się pasożytem czy coś. Powiedz mi, co się stało. Później.
Tomek i przyjaciel.
Hej, skarbie.
Siemanek! A ty brzydki jesteś.
Jak się czujesz?
Dobrze. Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Dzięki.
California Girls.
Wysiadły komórki.
Mam Spotify pobranego? Muzyka nie mam. Ajajajajaj.
Przed chwilą speaker gadał jak nie.
Ale rower. Ale tam fura jest.
Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do hrabstwa Travis.
Musimy stąd spadać. Pojedź 71.
71, wiem.
Powiedzieli, ilu nie żyje?
Pewnie dużo. Znalazłem całą rodzinę zmasakrowaną.
Tommy!
Tak. Przepraszam.
Ale zegary ty masz.
Chryste, jak to się stało? Nie wiadomo.
Szalone te kupy.
W innych miastach nie jest lepiej. Na początku mówili, że chorują tylko ludzie na południu. Teraz podają, że we wszystkich stanach.
Styrta się pali!
To farma Luisa.
Tylko żeby silnika od środka nie wzięli.
Mam nadzieję, że skurczybyk uciec.
Dobry dzień.
Na pewno.
Jakie fajne wibracje w fazie.
Jesteśmy chorzy?
Nie, oczywiście, że nie.
Skąd wiesz?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach. Nam nic nie grozi.
Czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
Okej.
A.
Co ty wyprawiasz?
To chyba tak, się grilla odpalili.
Jedź! Mają dziecko.
Z nami też.
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się, Tommy.
Rozjedź, rozjedź! Aha.
Wiem, co mówię, zaufaj mi.
To chyba wracali z grilla tam.
Ktoś inny przyniesie.
Mogliśmy pomóc.
Mogliśmy, ale nie musieliśmy, łebku. Elo, elo. Helikopter!
Wszyscy wpadli na ten sam cholerny pomysł.
Może moglibyśmy się cofnąć. Zawracaj. Tommy!
To se robisz, piciu?
Tommy!
Ja pierdolę.
Chyba mi koleso. No dajcie moje koleso!
Co to kurwa było, widziałeś?
Tak, widziałem.
Boże!
Skręć tutaj.
Daj mi na sterowanie. Nie, bo chciałem dać większą czyżby.
Nie, nie, nie.
Rusz się,
Dobra, co?
Patrz, czemu oni uciekają.
Zabierz nas stąd.
Staram się.
Ja!
O nie.
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Szybko, wycofaj!
Są też za nami!
Tam, tam, tam!
Trzymajcie się!
Jedź!
Uważaj! Tatusiu? Hej. Hej!
A mi się widział, że ty wyszedłeś! Bo mi zero osób. To się wyklepie. Rel? Panie. Ktoś to tak spierdolił. Ty córkę pozostawisz?
Tato?
Jestem tu, skarbie. Jestem. Podaj mi rękę. Co się stało?
Boli go. Było gorzej, a brawo.
Noga mnie boli.
Musimy uciekać!
Billy? Billy to nie wiem.
Osłaniaj nas.
To dziewczynka w przedszkolu.
Trzymaj się mnie!
Tato, boję się.
Nie żyję! Joel, uważaj!
Zamknij oczy, skarbie.
To jest to całe ćpuny? Nie strzelaj, tu dystrybutor jest! Nie strzelaj! Nie strzelaj, tu dystrybutor jest!
Ludzie się palą.
Nie patrz, Sara.
Dobrze.
Ta, to cała ustawka.
Tam!
Ja po prostu każdy biegnie na dożynki, bo Opel odpalił. Słuchajcie.
Wszystko będzie dobrze.
A się odpalił. I na dożynki biegną. Jeszcze trzy województwa idą. To świetnie.
Uciekajcie, ich jest za dużo!
A gdzie łebku? <laughs> Brel.
Szybko!
Przeszedł, przeszedł. Elo, żalo. Krótko. Kopia Claire'a. Oj.
Nie żyję! Zaraz będziemy na miejscu.
Cholera!
Za momencik.
Przechodzą przez płot! Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia! Dalej!
Ale co to biegnie cały czas łebku?
Joel! Ruchy! Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam!
Szybko!
Jakiego fita skleiła.
Jeszcze kawałeczek.
Doganiają nas.
To się jeszcze wyklepie, panie. Ja widzę katalizatora nie ma, widział ktoś.
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej! Potrzebujemy pomocy. Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę. Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Ale ona brzydka jest.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tomem?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest
To strzel.
Ale... Tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie. Proszę, nie.
Ez? Leży skibidi?
O nie. Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie.
Piruety, ty! O fuck.
Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic nie będzie, nie zasypiaj, tak?
Jak boli to rośnie, jak boli to rośnie.
Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli.
Boli brzuch od pizzy. Boli brzuch od pizzy.
Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem.
Boli brzuch od pizzy.
Sara?
Sara?
Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę.
Leży drugi skibidi. Leży trzeci skibidi. Może nie, mi dają mają. Ez? Chłopak, ja tak mały ekran widzę na tym monitorze. On ci wysłał zdjęcie, mi się nie chce.
Potwierdzono już ponad 200 ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem
<laughs> Płacz, dobra, scena
Na ulicach
przemieszczania się ludzi na terenie
się tego.
leżały dziesiątki, setki ciał.
miasta.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Co ty, chłopak czy baba jesteś? Nie płacz.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
Los Angeles.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny.
A dzisiaj byłem w tej bluzie od niej. Później.
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
To nie wiem, to odkurczny.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Nie, to jest ten.
Nadal możecie do nas dołączyć.
To jest ta małpia ospa.
Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła.
Mówię ci, to jest ta małpka ospa. Ospa małpka.
Uwierzcie w świetliki.
Mi się wydaje, że po prostu jakaś mucha przeleciała i po prostu się jakoś zaraziło muszką. <laughs> Świńska grypa. Mi się wydaje, że to katar jest.
To jest moim zdaniem katar.
Zaraz, moment.
Tu. Elo, elo. Siemanko. Ale kuźnik tylko wyciągnąć.
Miły poranek?
Ulala.
Drinka?
Nie.
O, herbata.
Drinka.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Mama chlała, wciąż samogony, wciąż samogony.
Gdzie byłaś też?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
Robiliśmy ją w 10.
My mieliśmy robić przerzut.
A wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
O, kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale poradziłam sobie, tak?
Daj mi to. Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Jestem za.
Jezus. Teraz zaczynamy jazdę, pniosę na miasto. To strzelaj. Ty się nie powtarzaj.
Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
No to się pośpieszmy.
Opa, ty w PRL-u żyjesz? Spokojnie. Ile już jest na wiadomości natrzaskałeś?
Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
Idź, bo ci strzelę gonga, ostrzegawczego ci strzelę. Mama chlała, wciąż samogony, wciąż samogony. Jak to ci strzelę.
Uwaga! Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia swoich dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
No nie 56 teraz.
Patrz.
No coś widzisz po prawo na ekranie.
Otworzyli jeszcze. Pewnie znowu brakuje jedzenia.
Czekaj, nie mogę przeczytać, bo lubię to oglądać tę scenę.
Ręce za głowę, kurwa. Raz. Przeskanuj.
No strzelaj! Pam, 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 pam! To on będzie. Bo ten ostatni.
Mamy zarażoną.
Nie. Nie jestem zarażona, to pomyłka.
Przytrzymajcie ją.
Skaner się myli. Błagam!
Patrzę w ciebie. Okej, już po niej.
Ani kroku bliżej! Nie próbuj tego więcej.
Nie.
Kolejni ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wprawia się.
Nie no, pewnie wysłałeś tyle. Siemanko.
A gdzie Mark?
Nie słyszałeś? Złapali go na
Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy bez problemu. Tylko spokojnie.
Jedź dalej! Dokument. Proszę.
Bomba w bojlerze.
Czego tu szukacie? Wolny dzień. Odwiedzam kolegę.
Bomba w bojlerze, bomba w bojlerze.
Chodź. Dzięki. Uciekajcie, szybko! Zamykaj!
Joel, chodź, wiejemy stąd. Joel, idziemy, chodź!
Do odwołania. Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
Droga wolna. Idziemy.
Uwaga! Punkt kontrolny numer 5 jest zamknięty do odwołania.
No to łatwą drogę szlag trafił. Opatrz rany, okej?
No wiem, wiem. Tak się wygina.
Zamknął wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
88!
Na zewnątrz?
Albo możemy odpuścić Robertowi.
Ktoś mi się wiadomości zwają, wczoraj sobie Opel przebieg.
Widzisz to?
Byłam tam.
I to strzelaj.
Jak tam we wschodnim tunelu?
Ej, czysto. Użyłem go. Nie ma patrolu.
Weź coś Miki wyślij.
A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Jak kropkę napisz.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego. Chciała go znaleźć.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
To myślisz, że mi powiedział?
Co jej powiedziałeś?
Aha.
Prawdę.
Jak goodbye napisałeś, kropeczkę.
Nie mam pojęcia, gdzie jest.
Słusznie.
Jak goodbye.
Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej? Wojskowi niedługo będą opuszczani.
Tak.
Czekam na magiczne słowo klucz. A dobluję ci to. <laughs> Haha.
Marlene szuka Roberta? Co o tym myślisz?
Nie podoba mi się to. Musimy go znaleźć, zanim zrobią to świetliki.
O, myślałem, że powiesz, no spierdalaj, okej. Siemanko!
To tutaj
Elo, elo tak zwane.
Cześć. Co tam słychać?
Ej, wcale tego nie widać.
zaczyna się robić gorąco. A jak tutaj?
Cicho. Ani śladów wojskowych czy zarażonych.
To chciałam usłyszeć.
Jeszcze klepeczki mam jakieś.
Joel, pomóż mi z tym.
Uważajcie na siebie.
Chciałbyś.
Uff, Jezu, ale tu wali. Nie powinni tu wrzucać, czego popadnie. Gwiezdne światło. Bierzmy nasz sprzęt.
Czekaj. Czekaj, to jest tryb przetrwania. Jesteś Miki?
Cały czas leżą tu nasze plecaki.
Mało amunicji.
Czyli nie możesz pudłować.
Jesteś Miki, czy nie jesteś? Mikołaju, Mikołaju.
Dobra, kowboju. Podsadź mnie. Gotowy?
Tak jest.
Czemu?
Chodźmy.
No nie widzę trochę ekranu. A czemu na odwrót się nie podsadzamy?
Chodź.
Mati ma gorzej, Mati ma gorzej.
Uważaj.
Zawsze uważam.
To podchwytliwe pytanie. Dawno nie byłem na zewnątrz.
Prawie jak randka.
Wywalił!